Tak więc dzisiaj zagramy w coś, czego jeszcze nie było na tym kanale, ponieważ jest to gierka, która wychodzi dopiero w sumie w sierpniu, jednakże mamy weekendową playtestową betę, do której zapraszam. Jeżeli chcecie dostać klucz, wejdźcie na mojego Discorda, tam w kanale ogłoszenia rzuciłem około pięćdziesięciu kluczy, które możecie sobie przywłaszczyć. Niektóre wiem, że już są wzięte, ale może przed wyjściem tego filmiku zdążycie jeszcze jakieś wziąć, żeby sobie zagrać ten weekend. A mowa tutaj o gierce o nazwie Fall Guys i będę grał dzisiaj bez kamerki, ponieważ nie chcę zam zasłaniać jakichś elementów gierki wyjątkowo, ee, a gierka jest naprawdę świetna. Jest to... To wygląda jak Battle Royale, tylko że jakby ma się rundy, w których ma się różne zadania do wykonania, które jest naprawdę prześwietne. I spróbujemy swoich sił w mojej pierwszej gierce. Jak widzicie, mamy zero expa na sto sześćdziesiąt tutaj pierwszego levelu, czyli nic nie tknąłem. Mamy tutaj naszego człowieczka, którego sobie jedynie zrobiłem. Tutaj mamy sprinkles, tą posypkę na moim ciele, plus mojego jakiegoś tam a, pieska, a, wilka, cokolwiek na mojej głowie. I zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Gra jest ogólnie na tyle fajna, że jest to berka, która składa się z sześćdziesięciu osób, a można, jak widać w prawym dolnym rogu, zaprosić znajomych i wejść do tej samej gierki grupowo, jeżeli dobrze rozumiem. E, więc cóż, klikamy play i zobaczymy, ile nam będzie w ogóle szukało gierki, ponieważ wiem, że to potrafi trochę szukać, dlatego zobaczymy się, jak będziemy już w gierce. Albo już nie muszę nawet czekać. Przed chwilą dosłownie patrzyłem na streama na zagranicznym e, streamie na North Americe, tam po prostu te gierki szukały i szukało. Tutaj u nas od razu jest pięćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt osób, więc fajnie było, żeby coś się tutaj, no już zaczęło. sześćdziesiąt osób? sześćdziesiąt osób? Dawaj. Jedna? Naprawdę jedna osoba. Please. Please. Gierka ogólnie mówię, świetnie wygląda, zapowiada się świetnie. Pytanie tylko, jak się będzie w tym grało. Czy na przykład mój komputer nie będzie na przykład narzekał na to, że nagle ma jakieś wymagania z jakiegoś dziwnego powodu zawyżone, coś w tym stylu, źle optymalizowane. Nie wiem, na pewno jest to wersja beta i tak dalej i twórcy powiedzieli, że e, powiedzmy mamy się przygotować na to, że mogą być jakieś różne problemy. Okej, czyli naszą pierwszą rywalizacją będzie przebieganie przez drzwi, rozwalenie poprzez e, rzucenie się w nim e, naszym dashem. Dash jest chyba na kontrolu, jeśli dobrze e, pamiętam, coś w tym stylu. No i mamy unikać fake drzwi, pewnie jeżeli się w nie walimy, to pewnie się nie otworzą, więc okej. Siema, siema wszystkim, siema, siema. Gdzie jestem ja? Który to jestem ja? Show me me, show me me. Bo ja chcę zobaczyć, jak się myszką już rusza, bo ponieważ mam e, niezmienione żadne ustawień, nie wiem czy... Okej, to jest troszeczkę za czułe. Powiem wam, jest troszeczkę za czułe, ale to zrobimy na drugim, na drugim wyścigu. Okej, lecimy. Teraz tak, dobrze, tak, dobrze myślę, kontrolem jest e, skok. Tu są prawdziwe drzwi, tu są prawdziwe drzwi. Lecimy, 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 lecimy. Dobrze, otwierajcie nam, otwierajcie nam. Musimy dobiec do końca, żeby być zakwalifikowany w pierwszej konkurencji. No tu, o Jezus! Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść. Ogólnie możemy też łapać naszych e, przeciwników e, w momencie, kiedy jest na przykład jakiś challenge e, z łapaniem. Możemy ich złapać, przytulić, z, spowodować, że muszą na przykład, e, na przykład wolniej będą mogli w ogóle e, pójść Jak się nazywa? Że wolniej będą mogli e, na przykład gdzieś pójść, że będziemy mogli na przykład zrzucić z planszy i tak dalej. Ogólnie mamy tylko czterdzieści pięć slotów z sześćdziesięciu na to, żeby z zrobić sobie to e, w pierwszej, e, żeby zakwalifikować do drugiej tury. No nie, nie, nie! Zobacz, jak jestem z tyłu! Ja jestem, jestem strasznie z tyłu! Nie, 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 nie! Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Wypchnęli mi to strasznie! Wykorzystajmy to! Dasz do przodu! Dasz do przodu! Let's go! Let's go! Udało nam się złapać, udało nam się złapać, no bo chyba napisane, że w top pięćdziesiąt zrobiliśmy. Oczywiście tutaj ogólnie mogę sobie zrobić nazwy, wszystkie niki mogę sobie zobaczyć. Zobaczmy, czy mamy jakieś może osoby, które znam, czy coś skojarzę, bo e, do, do tej, dostęp do tej gry dostaje tylko i wyłącznie e, streamerzy, youtuberzy, no i oczywiście ich widzowie, e, plus beta testerzy, więc może jakiegoś youtubera to gdzieś się trafi. Okej, co jest drugą gierką? Drugą gierką będzie... Zobaczcie, jak to jest w ogóle dynamiczne, jak to jest przyjemne do grania. To jest jedna chyba z pierwszych berek, którą mogę sobie włączyć sam i grać sobie bez żadnego, e, powiedzmy, zastanowienia się, jak to było z innymi gierkami, bo na przykład byłoby ciężko zrobić dobrą gierkę. Tutaj to jest wszystko dynamiczne. Okej, ale znajdź tę drugą gierkę? Drugą gierką jest Hit Parade. Navigate the obstacles and race to finish the line. Aha, czyli po prostu mamy znowu wyścig, tylko tym razem mamy z przeszkodami. Nie mamy drzwi, tylko mamy przeszkody. Okej, ile osób będzie mogło w ogóle w drugiej turze przejść? Zostało nas czterystu pięciu. Więc ile osób będzie tutaj mogło przejść dalej? trzydziestu trzech, okej, okej. Czyli dwunastu osobników nie możesz zakwalifikować. Nie zmieniłem czułości. Shit. Go, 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 go. Okej, tutaj widzę, że to się... To będzie można z tego spać, więc trzeba uważać. Tutaj podskocz. Nie! Okej, no i teraz muszę iść dołem, czyli wolniej pewnie. God damn it, god damn it. A już było do, już dobrze wyglądało. Czy ja mam to rozwalić? On to będzie obracał? Tak, on to, to będzie się obracało. Okej, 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 obracamy, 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 dobrze, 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 dobrze. Pchaj, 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 tutaj. Pchamy tutaj. Chłopaki, tutaj z tej prawej strony, musimy z prawej strony. Eee, tam się otworzy, tam się otworzy. Przestańcie mi wchodzić. Go, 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 go. Jaka to jest... Jaka to jest świetna gra! Tak dynamicznej gierki, tak kolorowej. God damn it. Tak dynamicznej, kolorowej gierki dawno nie grałem. O nie, tu jest, jaka, tu jest jakaś żelatynka, czy coś w tym stylu. Może nas to, pewnie nas to spowalnia i to strasznie. I to, nie, to poślizg daje. Dajcie wejść! Okej. Chyba byłem jakoś top szesnaście, top siedemnaście, coś w tym stylu. Let's go. Czy teraz szybko wejdę jeszcze w e, keyboard i zrobię... God damn it. Nie zmieniłem czułości. Bo mamy na sto procent. Mogę tutaj? Czy to mi wyjdzie od razu z gry? Nie, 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 żadne abandon show. Żadne wychodzenie. Let's go. O, mamy mogłem myszkę Miki w gierce. Okej, okej, okej. Jest dobrze, jest dobrze. Jesteśmy w trzeciej gierce. trzydzieści trzy osoby się zakwalifikowały. Dajmy radę. To jest na, powiedzmy połowa w takim razie, no bo jednak sześćdziesiąt osób w gierce, trzydzieści trzy. Okej. Co będzie teraz? Ile osób będzie mogło się zakwalifikować? U mnie w tej gierce jest też fajne, bo ponieważ mam, teraz akurat jestem na wyścigach, ale są gierki grupowe, na przykład gdzieś dzień na trzy grupy. Musisz sobie jajka zbierać z ekipą i zanosić je do swojego jakby zbiornika, coś w tym stylu. Slime climb. Outrun the slime and reach the, fin the finish line. O kurczę, tutaj będzie ciężko. To będzie strasznie ciężki wyścig, tak patrzę. Okej.
No nie mogę teraz znowu wziąć tej kamerki. Go! Lecim, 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 lecim. Przestańcie mnie bić, gnoje. O, fajnie ogólnie, że można też się łapać jakby lewym przyciskiem myszy, to jest bardzo ważne dla mnie. Ponieważ e, myślałem, że wszystko musi robić klawiaturą, a tak jak, jak mogę sobie zrobić e, jakby e, lewy przycisk myszki, no to jest o wiele lepiej. Okej, tutaj trzeba unikać, unikać, unikajmy, unikajmy. Tutaj gość jakieś skróty robi. Okej, ja się wywróciłem przez to. Okej, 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 okej. Go, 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 go! A tam chcieli się podnieść! O, uderzyłem jeszcze, przez to się wróciłem. Przepraszam, ekipa, przepraszam, nie chciałem was wrócić. Aha, tutaj trzeba troszeczkę głębiej polecieć w takim razie. Po, pójdź! Co jest? Tak mówię, no gra jest jeszcze w becie, tak? Więc e, trzeba oczekiwać, że są jakieś problemy z gierką, że mogą być bugi i tak dalej. Ale jak na razie jest dobrze, jak na razie jest git, tylko tutaj się nie zwalić. Tylko tu się nie zwalić? Nie, naprawdę to zrobiłem! Krzyczę, tylko tu się nie zwalić i co? I muszę to wpaść. Dobra, to może tutaj będzie łatwiej. God damn it, typie! Nie, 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 nie. Jeszcze, jeszcze dwadzieścia sześć osób teraz musi wejść, okej, okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, let's go, let's go, let's go, let's go. Co to jest? A tu jest slime po prostu. Wait. Aha, bo to, to nie jest tak, że tutaj jakoś jestem wolny, tylko chyba się ślizgam. Ale na razie się udało, okej, tutaj nie zepchnąć się tylko. Nie wpychaj się we mnie. Okej, dla pewności, dla pewności to wolałem zrobić. Wiem tutaj, że jeżeli spadnie się z tej mapy, to jest eliminate, więc nie mogę tutaj się dać wywrócić. O, let's go! Top pięć! Top pięć byłem w tym wyścigu. Let's go! Okej, okay, teraz... Ta, czy to mógłbym teraz wejść na... Nie mogę wejść na opcję cały czas. Ja cały czas nie mam opcji. To jest denerwujące. Okej, jest tutaj kolega. No zobaczcie, jest tylko osiemnaście slotów, przez to, że ludzie spadają na tym samym końcu. A, bo ten slime nas gonił, to się mapa zalewała cały czas. Holy shit. No dobrze, że mi się udało tak szybko to zrobić. Zobaczcie, ile osób odpadło. Top dziewięć, let's go. Top dziesięć już mamy pierwsze. Pierwsza gierka top dziesięć. Jestem podekscytowany, jakbym grał w, nie wiem, mistrzostwach świata tej gierki. Nie obchodzi mi to. Jestem, jestem świetny. O, ca cały widzę tego Fate U K. Cały mi się rzuca gościu e, na liście. Co będzie następną gierką? Fall ball. Score goals by getting balls into the opposing team. No i teraz mamy gierkę teamową. Mamy gierkę teamową, gdzie to jest niezbalansowane. Mamy... Jeden team ma czterech zawodników, drugi ma pięciu. Co to ma znaczyć? Czemu daj teraz gierkę grupową? Ja jestem, jestem w tej gorszej drużynie, no co to ma znaczyć? Ej, ja! Dobrze! Dobrze, dobrze, dobrze! Dawajcie! Strzelę tą bramkę! Gol! Ej! Bo my zaraz stracimy. What the fuck? Dawaj, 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 odbijam, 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 odbijam! Dawaj, docznij w nią! Docznij w nią! Dobrze! Dawaj! Oni zastrzeli gola! Będzie druga piłka. Trzeba wykorzystać tą łatwiejszą. Wykorzystaj łatwiejszą. Okej, trudniejszą weźmy jednak.
Dawaj! To i dobrze zaczynałem. Nie no, oni nam trzy gola! Halo! Może raz ja strzeliłem? Let's go! sto procent moich goli. No puść mnie, gno... Puść mnie! <laughs> To jest świetne! Ej, no dwa gole nam strzelą. What the fuck? Moja drużyna jest sklejona z, za przeproszeniem, gówna! Ja wiem, że nas jest mniej, ale bez przesady! Czemu raz nagle cała moja drużyna ma przegrać? Ja strzeliłem wszystkie gole! Powinna być dla mnie nagroda pocieszenia! Puść mnie! No nie, no pięć już mają! Przecież to scam! Ej, no nie mów, że ja trzy gole strzelę samemu. Hej! Dobra, dobra, dobra. Ej, wybij to, wybij, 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 wybij to! Goddammit! Zostaw, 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 nie, zostaw mnie! Puść mnie! Dawaj, dawaj, dawaj! Podaję, podaję do, do, do skrzydła! Ała, no mojej głowy się odbiło! Okej, padła bramka. Dawaj! Nie do środka! Trzeba było do bramki im kopać! Ach, teraz nie uderzyłem głowką. trzy siedem. Mm. Główka nie weszła znowu. O, dobre, dobre, dobre! Go, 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 go! Dla pewności, dla pewności to dobiję. Albo nie trafię w ogóle. Jestem idiotą! Okej, to wpadnie już. To już musi wpaść. Let's go! No to już nie ma szans na wygraną. To już nie ma szans na wygraną. No to jest cztery siedem. Jeżeli dostanę nagrodę za to, że strzeliłem największą ilość bramek, to się zdenerwuję. Eliminated! God damn it! Gdzie jest nagroda pocieszenia za największą ilość bramek? Trzy strzeliłem samemu. <laughs> W tym gorszym teamie, no. Co ja miałem na to poradzić? God damn it! Dobra, ja robię nawet dźwięki, które nie powinienem robić, niby cringe'owate, ale okej, obejrzmy do końca, jest top pięć sytuacja. Chcę zobaczyć do końca, jak wygląda cała gierka, jak wygląda w ogóle te, jakby to podium wszystko. Potem sam na nim kiedyś będę, ale chcę zobaczyć na początku samym. Grab the tail and make sure you're wearing it. What, what? Okej, okej. Nie, nie, nie chcę wyjść, nie chcę wyjść. Grab a tail. Gdzie jest ten tail? Za przeproszeniem.
A tu jest ten gość, ten gość ma taila. I on będzie teraz punkty zro-, a nie! On nie, nie liczy żadnych punktów. Co jest trochę głupie. Więc byłoby fajnie, gdyby można było ła-, trzymać sobie te punkty. Yy, I zdobywać na przykład. O kurde, gość tutaj jak outrunuje ich. Mamy być po prostu w ostatniej chwili tym ogonem, czyli niekoniecznie musimy się trzymać z tym ogonem, jeśli dobrze rozumiem, co chociaż za nim podążać cały czas. Ale dobra, Fate U K to jest osobnik, którego widzimy od, widziałem od początku, powiedziałem, poruszyłem jego temat e, dwa razy już i mu, i, mi, i mu kibicuję. Został zabrany przez... Przez... Fate U K znowu zyskał, okej. To jest jakiś smerf, on, on już pewnie jest tutaj od lat w tej gierce. Na pewno, okej, Justin. Justin sobie teraz radzi tutaj, ucieka przed całą zgrajką, dostał kulką, ale to tylko spowodowało, że zrobił dodatkowego dżuka. Niestety, czy dobrze mi się wydaje? Tak jest, Fate U K. Oczywiście, że Fate U K, e, robi tutaj e, e, pojawienie się na scenie ze złapaniem tego ogona. No ucieka, ucieka. No jeżeli on tego nie wygra za to, że ma najdłużej ten ogon, to troszeczkę jest to też e, tryb, który uważam, że powinien być zmieniony. E, tak jak właśnie z piłkarzykami. Bo kto ma ogon? Nie, nie wiem, kto ma ogon. Nie mam pojęcia, kto ma ogon. Ucieka z ogonem Pikes. Pikes. Pikes sześćdziesiąt sześć. dwadzieścia osiem sekund. To jest najprawdopodobniej finałowa y, y, już konkurencja, ponieważ nie wierzę, że może być dłuższa konkurencja, znaczy, że może być jeden zwycięzca i być jakaś y, inna jeszcze konkurencja. Patrzcie, co robi y, Fate U K. Skoki w powietrzu, Juke, Justin przejmuje prowadzenie. Ostatnie dziesięć sekund naszej rywalizacji. Czy Fate U K jeszcze da radę jakoś to odzyskać? Czy mamy nadzieję na naszego małego knypka, który tutaj jeszcze dobrze dostał kulą? Nie, nie mówcie, nie mówcie. Nie mówcie, że Fate U K to złapał. To jest Fate U K! To jest Fate U K! Wiedziałem! Skubany w ostatniej chwili, przez to, że piłką chyba dostał tamten e, wilczek. Dał radę zwyciężyć. Gratuluję. Gratuluję. Ja byłem jego kibic, ja kibicowałem mu strasznie. No i mamy teraz nasze nagrody, tutaj mamy, e, żeby rozumiem, jakby medale, które pokazują mniej więcej, które miejsca mieliśmy w danych, um, w danych etapach, e, że tu jest na przykład brązowy, brązowy, e, tu jest, nie wiem, platynowy. E, to mniej więcej musi pewnie określać, jak, w jakiej topce byliśmy. Tutaj było mniej więcej top pięćdziesiąt, byliśmy na samym praktycznie końcu. Tutaj też byliśmy chyba poza top pięćdziesiąt. Tutaj byliśmy, nie wiem, czy nie w top pięć. Mi się wydaje, w tej konkurencji, no tutaj niestety odpadliśmy, ale gra jest po prostu świetna. Mój Boże! Mój Boże! Jak ja długo czekałem na coś, co będzie normalną gierką Steamową, nie flashówką i będzie tak przyjemne, tak szybkie, tak świetną zabawą. Tak powiedziałem, Fall Guys Ultimate Knockout wychodzi czwartego sierpnia na Steamie. Na razie mamy weekendową betę, e, do której trzeba mieć klucze, ale jak powiedziałem, na moim Discordzie znajdziecie je w kanale ogłoszenia. Pamiętajcie, że dałem ich tylko około pięćdziesięciu, tam powiedzmy pierwsze dziesięć rozdałem znajomym, żeby mieć jak co z kim grać, ale zostałem, zostało mi jeszcze pięćdziesiąt kluczy, które rozdałem Discordowo, e, na właśnie kanale i ten, kto pierwszy, ten lepszy, wchodźcie na Discorda, zapraszam i wpisujcie na Steamie, a potem może zobaczymy się w gierkach. W każdym razie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie i napiszcie mi, czy będziecie chcieli kiedyś zobaczyć w przyszłości więcej gierki e, z Fall Guys, ponieważ, znaczy więcej filmików z Fall Guys, ponieważ gra jest po prostu świetna i z racji tego, że jest tak dynamiczna, to nawet chce mi się ją grać tak po prostu samemu sobie i nagrywać. Więc to było tyle, ja się żegnam, siemanko, peace, yo!